Wyobrazić, załoga kolejny raz lądując postanowiła kolejny raz zaoszczędzić na swoje pensje i przyziemili troszkę za daleko, bo dopiero w połowie pasa startowego na okejce. Zdając sobie sprawę, że chyba trochę przedobrzyli, postanowili skrócić dobieg, wykorzystając spadochron hamujący. Uruchomiono, a spadochronu nie było. No i samolot przeleciał przez pas i na takim wale ziemi za pasem zniósł podwozie, uszkodził się, wrócił potem do służby, ale parę miesięcy ten samolot nie latał. Tak, bo był uszkodzony po tym lądowaniu. Właśnie w wyniku oszczędności. No, co się okazało? Samolot wrócił ze Związku Radzieckiego bez spadochronu hamującego. Po prostu ktoś go zabrał, może ukradł, a może zapomniał z powrotem wsadzić po remoncie tam do tego luku w ogonie. No w każdym razie spadochronu nie było. A załoga była przekonana, że spadochron jest i że im to zadek uratuje, jak oni go wyrzucą. Nie było spadochronu, zadek nieuratowany. Samolot prawie stracony, na szczęście nie, bo wrócił do służby. Kupę pieniędzy, proszę Państwa, te oszczędności kosztowały Polskę więcej niż zyski z tych oszczędności płynące. No takie były idiotyzmy. Ja też musiałem oszczędzać, proszę Państwa. To się tak Polska tak oszczędzała, jak sławne samochody terenowe z Rumunii sprowadzane o nazwie Muskel. Muskel, tak to się Muskel nazywało. Więc dostałem 3 samochody do dyspozycji mojej. Z tego od razu jeden na części zamienne dla dwóch pozostałych. Bo jakiś idiota w Warszawie, podpisując kontrakt z Rumunami, kupił samochody, ale nie kupił ani jednej części zamiennej do tych samochodów. <laughs> No i tak to wyglądało, proszę Państwa. No. Albo kupowaliśmy rzeczy w Rumunii, na przykład koparki z napędem, ze sterowaniem hydraulicznym. Jak Waryński w Warszawie produkował takie koparki na zachód Europy i do Stanów Zjednoczonych wtedy. Światowej klasy hydraulika, a myśmy kupowali od Rumunów, delikatnie mówiąc, oni się dopiero uczyli. Będę bardzo delikatny, oni się dopiero uczyli tej hydrauliki. A myśmy już mieli dawno po tej nauce, już nawet Zachód od nas kupował. Nie tylko dlatego, że one były dobre, ale były tanie, proszę Państwa, były tanie. Mogę Państwu zdradzić też taką małą tajemnicę. Zachód kupował u nas niektóre urządzenia elektroniczne, które mogliśmy tam sprzedawać. Ale kupowali nie dlatego, że one były tak dobre, tylko dlatego, że było w nich dużo miedzi. A miedź wtedy zaczęła drożeć na rynku światowym i zakup takiego urządzenia w Polsce i jego złomowanie natychmiastowe po zakupie, żeby tą miedź odzyskać, przynosiło większy zysk niż zakup w Polsce miedzi równowartości tej odzyskanej w ramach takiego oryginalnego złomowania. Więc proszę Państwa, takich absurdów były dziesiątki, setki nawet.
A to najlepiej było z towarzyszami radzieckimi, proszę Państwa, bo towarzysze radzieccy mieli to szczęście, że poza granicami Związku Radzieckiego w Układzie Warszawskim byli na rozrachunku wojennym. Nie rozliczali się z wielu rzeczy. Dawałem Państwu przykład tej sławnej ciężarówki, po którą pojechali, żeby zdobyć silnik tylko, bo diabli wzięli silnik, bo wywaliło z karteru wał korbowy. No, zjawisko wręcz niewiarygodne, ale możliwe. No pojechali po silnik, a wrócili z całym samochodem. No bo towarzysz dowódca radziecki z Oleśnicy i spod Oleśnicy cały samochód, no coś będzie jakiś tam rozmieniał na drobiazgi. No proszę Państwa, kończy się Układ Warszawski i części zamienne do MiGów 23. Radziecka w Słupsku 28 Pułk sąsiaduje z rosyjskim pułkiem latającym też na MiGach 23. Tylko że Rosjanie mieli już nowszą wersję MiGa 23, ale mieli jeszcze zapasy części z MF-ów. Tej samej wersji, którą myśmy używali. No oczywiście pojechali nasi po prośbie z prezentami do towarzyszy radzieckich, którzy się zbierali powoli już do odlotu z Polski. No i towarzysze radzieccy zamiast się podzielić z nami częściami zamiennymi, podzielili się z nami całym samolotem. Dali nam cały samolot gotowy do lotu. No i zrobiła się afera w ramach rozmów rozbrojeniowych, bo Polsce przybył ponadnormatywny jeden samolot poza spisy zgłoszone w czasie rozmów rozbrojeniowych. Och, to była afera straszliwa. Mało, że ludzie ze stanowisk nie powylatywali. Proszę Państwa, to są bardzo wczesne iskry. Proszę zwrócić uwagę na te żaluzje, o których mówiłem. Pierwotne żaluzje chroniące przed zającami, drobnymi stworzeniami, żeby tego silnik nie wciągał, które się okazały niestety złym rozwiązaniem, bo zakłócały pracę silnika turboodrzutowego. I zastąpiono te żaluzje nowym typem, z tym, że górna żaluzja była odejmowana po rozruchu silnika przed wykołowaniem samolotu na start. Tylko dolna część była dalej osłaniana przed wpadnięciem ciała obcego. Tu już antena jest na kadłubie. Proszę Państwa, te anteny w ramach modernizacji samolotu przywracano. Dokonywano wiele zmian, które potem utrudniają rozpoznawanie samolotów, proszę Państwa. Utrudniają, autentycznie utrudniają rozpoznanie. Bo po tych szczegółach nie można samolotu rozróżnić, bo w ramach modernizacji starszym samolotom zmieniano instalacje na te, które dostawały te nowsze wersje. Tu mamy pod tą iskrą wyrzutnię Mars 3, tylko na 4 prowadnice dla